Często pytacie, jak ubierać się na jesień, jak w ogóle się ubierać. No cóż jest najważniejsze? Jesień to jest pora, która może być sucha, może być wilgotna, ale nasza energia yang schodzi do środka, żeby zregenerować. Energia, którą my w medycynie chińskiej nazywamy energia ochronna Wei Qi, ona się przygotowuje do regeneracji w zimie. Więc najlepiej ubierać się tak, żeby nie było za gorąco, a i żeby się nie przeziębić. Ja uważam, że ubrania powinny być naturalne i dziwi mnie, że ludzie w domach bardzo często nie mają wełny. Nie wiem, dlaczego tak jest, bo to odciąga wilgoć, daje suche ciepło i zachowuje zdrowie, chroniąc Twoją energię i odbudowując zasoby. Więc jeżeli chcesz ubierać się dobrze, kup wełnę.